Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Codzienne rozważania Ewangelii.
Słowa Ewangelii według świętego Jana. Filip spotkał Natanaela i powiedział do niego: Znaleźliśmy tego, o którym pisał Mojżesz w prawie i prorocy, Jezusa, syna Józefa z Nazaretu. Rzekł do niego Natanael: Czyż może być co dobrego z Nazaretu? Odpowiedział mu Filip: Chodź i zobacz. Jezus ujrzał, jak Natanael zbliżał się do niego i powiedział o nim: Patrz, to prawdziwy Izraelita, w którym nie ma podstępu. Powiedział do niego Natanael: Skąd mnie znasz? Odrzekł mu Jezus: Widziałem cię, zanim cię zawołał Filip, gdy byłeś pod drzewem figowym. Odpowiedział mu Natanael: Rabbi, ty jesteś Synem Bożym, ty jesteś Królem Izraela. Odparł mu Jezus: Czy dlatego wierzysz, że powiedziałem ci, widziałem cię pod drzewem figowym? Zobaczysz jeszcze więcej niż to. Potem powiedział do niego: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ujrzycie niebiosa otwarte i aniołów Bożych wstępujących i zstępujących na Syna Człowieczego.
W dzisiejszym fragmencie Ewangelii Janowej Filip spotyka Natanaela i opowiada mu o Jezusie. Natanael jest sceptyczny, ale po spotkaniu z Jezusem zmienia zdanie i wierzy w Niego. Filip opowiada Natanaelowi, że znalazł Jezusa, o którym pisał Mojżesz w prawie i prorocy. Natanael jest sceptyczny, bo nie może uwierzyć, że coś dobrego może pochodzić z Nazaretu. Jednak Filip zachęca go, aby sam się przekonał. Gdy Natanael zbliża się do Jezusa, Jezus mówi o nim, że jest prawdziwym Izraelitą, w którym nie ma podstępu. Natanael jest zaskoczony, że Jezus zna go tak dobrze. Pyta, skąd Jezus go zna. Jezus odpowiada, że widział go, zanim go zawołał Filip, gdy był pod drzewem figowym. Natanael jest zdumiony tym, że Jezus zna jego sekrety. Wyznaje, że Jezus jest Synem Bożym i Królem Izraela. Jezus odpowiada, że Natanael wierzy, bo Jezus powiedział mu, że widział go pod drzewem figowym. Jednak Jezus mówi, że Natanael zobaczy jeszcze więcej. Następnie Jezus mówi, że Natanael zobaczy niebiosa otwarte i aniołów Bożych wstępujących i zstępujących na Syna Człowieczego. To zapowiedź chwalebnego wniebowstąpienia Jezusa. Ta historia uczy nas, że Bóg zna nas lepiej niż my sami. Bóg widzi nasze serca i wie, co kryje się w naszej duszy. Jeśli jesteśmy szczerzy z Bogiem, On nam spłaci naszą wiarę. Jezus chce, abyśmy wierzyli w Niego. On jest Synem Bożym i Królem Izraela. On jest tym, który nas zbawił. Jeśli wierzymy w Niego, zobaczymy jeszcze więcej Jego cudów.